To absolutnie najprostszy i najbardziej efektowny sposób na świąteczne gwiazdy lub śnieżynki, jaki kiedykolwiek widziałam. Zrobimy je dosłownie w kilka minut ze zwykłych papierowych torebek. Na jedną gwiazdę będziemy potrzebować 9 sztuk torebek. Kładziemy pierwszą i nakładamy klej dokładnie na środek po całej wysokości. Może to być zwykły, ale mocny klej, taśma dwustronna albo klej na gorąco. Następnie nakładamy i przyklejamy kolejną torebkę. I tak do momentu, aż będziemy mieć ich 4. W tym momencie dobrze jest zrobić pierwszą turę wycinania wzoru. Dużo łatwiej jest przyciąć 4 torebki niż od razu wszystkie 9. Dlatego robimy to w dwóch etapach. Teraz dokładamy pozostałe 5 torebek i docinamy je do naszego kształtu. Nakładamy ostatnią warstwę kleju i tutaj dzieje się magia. Rozkładamy torebki, aby uzyskać kształt gwiazdy i sklejamy całość. Tym prostym sposobem uzyskaliśmy naprawdę efektowną dekorację. Gwiazda wygląda pięknie, jest lekka i przestrzenna. W zależności od torebek i wycięć możemy uzyskać przeróżne kształty, wielkości i kolory. Ja tymczasem dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Pa!